Już przeszedł do historii. Jego podopieczni wywalczyli w 2009 roku złoty medal Mistrzostw Świata do lat 23 w najbardziej prestiżowej konkurencji wioślarskiej ósemce. Królowej tej dyscypliny ósemka to oczywiście bardzo królewska osada. Więc zapraszamy króla, trener roku Mariusz Szymański. Wielkie brawa!
Właśnie miło, miło jak Państwa brawa odprowadzają naszych laureatów na scenę.
Nagroda jak najbardziej zasłużona.
Dziękuję przede wszystkim kapitule plebiscytu za to, że doceniła 20 lat mojej pracy i parę znaczących sukcesów moich podopiecznych. Jeżeli miałbym komuś podziękować, to na pewno żonie Katarzynie za to, że z dużą cierpliwością i wyrozumiałością znosi tą moją sportową pasję i moje nieobecności długie w ciągu roku. Chciałbym także podziękować dwóm panom z AZS-u, Henkowi Bosiowi i Markowi Kropidłowskiemu, za to, że ładnych parę lat temu dali mi szansę, postawili na mnie i mam nadzieję, że ich nadzieję spełniam. Chciałbym także podziękować dyrektorowi Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Toruniu, doktorowi Jerzemu Olewnikowi za to, że stwarza możliwości i warunki do rozwoju. No i przede wszystkim chciałbym podziękować zawodnikom, których determinacja i ciężka praca sprawiła, że jestem właśnie dzisiaj tutaj, a nie na kolejnym zgrupowaniu w Zakopanem. Dziękuję bardzo.
Mariusz Szymański.
Trener AZS-u UMK Energii Toruń, od 10 lat także trener główny kadry młodzieżowej Polskiego Związku Towarzystw Wioślarskich. No, jestem bardzo mile zaskoczony tym wyborem, zupełnie się tego nie spodziewałem. Z tego względu, że no, wioślarstwo w sumie w województwie kujawsko-pomorskim jest znaczącym sportem. Najwięcej olimpijczyków jest właśnie z tej dyscypliny, ale no, nie wiem, czy trenerzy wioślarstwa byli wcześniej wybierani. Mam nadzieję, że nie po raz pierwszy, że także w innych plebiscytach w następnych latach trenerzy wioślarze będą wybierani.
Pierwsze miejsce w plebiscycie Gazety Pomorskiej najlepszy sportowiec Pomorza i Kujaw Beata Mikołajczyk, UKS Kopernik Kajakarstwo.
Wielkie brawa!
Wielkie brawa, Beata Mikołajczyk.
Zapraszamy na scenę.
Beatka, ja mam do Ciebie na wstępie jedno pytanie. Czy Ty pamiętasz 48. plebiscyt Gazety Pomorskiej, czyli plebiscyt, który odbył się w zeszłym roku?
Tak, pamiętam.
Powiedz mi, które miejsce wtedy zajęłeś?
Pierwsze.
No właśnie, pierwsze miejsce rok temu i pierwsze miejsce w tym roku, czyli była to dominacja naprawdę całkowita z Twojej strony. Gratulujemy Ci bardzo serdecznie. Wygrałeś 49. plebiscyt Gazety Pomorskiej, Sportowiec Regionu 2009.
Zrobimy mały wywiad, dobrze? Bardzo się cieszę. Powiedz, jaką dyscyplinę sportu lubisz najbardziej?
No nie.
A lekcje WF-u lubisz?
A co najbardziej na tych lekcjach WF-u? Dobrze, a w takim razie powiedz nam, kto cię namówił do głosowania w plebiscycie Gazety Pomorskiej? Może sama chciałaś?
Pani od WF-u i wychowawczyni.
A twoje koleżanki i koledzy także brali udział w naszym głosowaniu?
Tak.